Cześć, witajcie, z tej strony Kubix. Dzisiaj będziemy nagrywać Pet Simulator Opening. I z moim kolegą Wiktorem.
Witam.
Ja mam 335 milionów gingerbreadów, chyba tak to się nazywa, a ty?
206 milionów.
Okej, dobra, to ja sobie włączę. Jeszcze wezmę w Exclusive Shopa i odpalę sobie Ultra Lucky i Super Lucky.
Super.
A tam Super Lucky będę no, długo starczyło.
Ja też. Co?
Dobra, otwieram. Jeszcze jajko. O, zdejmę te pety, zdejmę te pety.
To ja sobie otworzę.
Albo nie założę.
Super Lucky.
Nie, lepiej je założę. Dobra, pierwsze, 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 pierwsze.
Lara.
Tam, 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 tam. No, na początek jest słaby.
L.
Początek jest słaby. No.
Elf.
Elfy to jest cały czas elfy. Elf.
Elf. Mówimy, jak coś trafimy ciekawego.
Elf. To czekaj, to się zdejmę jeszcze.
O, Rudolf!
O, brawo.
Coś.
O, elf. Ach.
Elf.
Dobra. O, North Pole Wolf.
O, ty masz North Pola.
Tak.
Festive Elf.
Elf. Cały czas elfy.
Elf.
Dobra, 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 dobra.
No.
I elf.
Elf.
O, bardzo ciekawe, co teraz będzie. Czy będzie elf? Jest elf.
O, Rudolf!
Ej, czekaj, ja widzę tutaj wszystko na czacie, więc nie mów, bo ja wszystko widzę na czacie, bo to jest pokazane. Jak ktoś coś zrobił na przykład.
Elf.
Jakiś gościu napisał coś po rosyjsku, nie, jak po japońsku, nie wiem.
Elf.
Dobra, i elf.
Elf.
Kolejne jajko i tam też elf. Pomyśli tak, pomyśli tych elfów, pomyśli tych elfów będzie na końcu. Rudolf.
Elf. A oddasz mi później wszystkie pety? Ja sobie będę, to sobie poulepszam.
No dobra, przecież i tak. Dla mnie Dark Mattery są słabe. Oczywiście Dark Mattery,
O, Rudolf!
te elfy, Dark Mattery ja już miałem i to są moje słabe pety, jakby coś.
Elf.
Pamiętajcie też o konkursie, że możecie wygrać 3 North Pole Wolfy. Wiktor, pamiętasz? Przepraszam za jakby coś ten wcześniejszy odcinek, ten, gdzie był Basz, to już nie była moja wina, to nie było specjalnie.
Tak, o, Rudolf. Ale tam, gdzie był ten bug?
Tak. Ten donat.
To on na serio on mówi. Nie było specjalnie. Przez przypadek.
Naprawdę. Coś mi się zepsuło.
Dlaczego ja dostaję ciągle te elfy?
Nie wiem, ja też cały czas elfy.
Ty jak ty pod rząd trafiłeś Rudolfa i no...
O kurde, ile L... Ile...
O, Rudolf!
Wiesz, ile ja mam tych Northful Wolf? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13.
O, kolejne dwa Rudolfy pod rząd.
Mhm. A ja mam... Chciałem zdać ten...
Elf.
Mitykala, w sumie tego Mitykala już ci dałem.
No. Ja też chcę ci dać.
Nie trzeba. Fajnie ten zdobył Huge Cata na tym openingu.
No. O, robi mi się misja otwórz 35 jajek.
O.
O, Rudolf.
A zobaczmy moją misję. Save, tutaj bla bla bla.
O, Rudolf, znowu.
XD.
Takie znowu Rudolf.
Ja już chyba nie mam otworzenia jajek. Nie, Egg Champion. Otwórz 350 jajek. Ej, zobaczmy. O kurde.
O Jezu.
Tutaj coś zdobądź. To jest Preston Pet. Co to trzeba zrobić? Redeem code, czyli zrób jakiś kod, a dostaniesz milion tego.
Kot.
Okej. To jest jakiś Preston. O, Rudolf. O, to też Rudolf.
O, Rudolf.
XD. Dwa razy pod rząd Rudolf. Ja i ty. I elf.
Rudolf.
O, no ja widzę na czacie, więc nie mów. Rudo, a czy ten, elf.
Elf.
Rudolf.
Ja elf.
Dobra. O, i Northful Wolf. Dobra, kolejne jajko. I tam jest znaczy ten, Festive Elf.
Ja Rudolfa dostałem.
O.
Ja nic nie w ogóle ja nic nie trafiłem oprócz Rudolfa i elfa.
Mhm. Serio?
No, dostaję ciągle Rudolfa.
A... Mhm. A ja na przykład zdobywam na przykład Northful Wolfy.
A żadnego nie dropnąłem z tego jajka.
Ale zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem i subskrypcję.
O, Rudolf.
Wiktor,
No.
może ci odpuścimy, nie róbmy żadnego challenge'u. Łapki w górę.
Dobra.
Ale w następnym już będzie.
Już sobie wymyślę. Następnym razem.
O, North Pole Wolf. O jacie, ile tych elfów. Najwięcej chyba mam tych North Pole Wolfów.
Ja zaraz...
Dlaczego dostaję ciągle elfy?
Nie wiem. O, brawo.
O, North Pole!
Brawo. Festive Elf.
O, North Pole!
O, brawo. Teraz jakaś dobra aura.
Tak.
Teraz masz jakąś dobrą aurę.
Nie, elf, elf, elf.
Kolejne jajko. I w tym jajku jest Festive Elf.
O, Rudolf.
Tu będziemy godzinę siedzieć nad tym otwieraniem. Festive Elf.
No. Elf.
Ja czekam, aby Preston dodał jakąś kolejną mapkę, aby Big Game dodali kolejną mapkę.
Elf.
Bo już mam 6 bilionów tych pieniążków o tych. Albo niech było, albo aby coś było lepsze niż czarna materia.
Ja mam jeden. Aj! Będzie kolejny świat. Dlaczego ciągle elf?
Dobra. Ej, następna ta skrzynka będzie mieć 100 trylionów.
Ale ta, na którą odbieram?
Będzie jakaś pewnie kolejna, bo teraz jest najlepsze to jest 50 trylionów, więc kolejna.
O, Rudolf.
O, brawo. Więc kolejna musi być 100 trylionów.
50 trylionów jest najlepsze?
Tak, a pewnie kolejna to będzie 100 trylionów.
No, na stówę. O, North Pole!
Ja chcę nowy świat, bo był Spawn World, był Fantasy World i Tech World, ale ja chcę jakiś nowy, myślisz, że jaki oni.
Ale jeszcze...
O!
Nie wiem.
Dobra, kolejne jajko. I Rudolf. O kurde, jak ja spojrzę na czat. Ten czat wygląda przeepicko.
No to my. O, muszę iść na szopa ten.
Trzeba ulepszyć. Wiem. Dobra, idź. No i Festive Elf. O, ja też muszę.
O ja! Ile elfów, a ile Rudolf. Tylko on 3 North Pole.
XD. A ja mam chyba 13 albo 15. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Baby lody. Bo jak chcesz stracić dużo petów, to...
19 albo, a 19 albo 20 North Pole Wolfów. Ja sobie na maksa ulepszam, a było 100% elfów. Ja sobie na 100% elfów ten ulepszam. A ty?
Ja też. Bo to najwięcej da. Bo to najwięcej ten zabiera tych elfów.
Ja w sumie też zabiera diamenty.
Tak, ale ja mam ponad milion.
Mhm. A w sumie ja też prawie.
To mogę się nie martwić.
Dobra, i pyk, kolejne. Wow, kto by się tego spodziewał?
Pyk, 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 pyk.
O, już mi się kończy.
Dobra, pyk. Tu, tutaj, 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 tutaj.
Sukces.
Dobra.
No i ostatnie Baby Yody.
Dobra, ulepszamy.
2%. Ty, nam Lucky Boosty się kończą, zapomniałem.
100%. No ja też, nie, ja pamiętam.
Dobra, 88%. No, zrobione.
Dobra, jeszcze raz muszę.
Teraz Rudolf.
Jeszcze raz muszę tego elfa.
Rudolf.
Pyk i pyk. I lepszamy.
Rudolf.
O, sukces. Teraz North Pole te.
2. 29.
Albo nie. Teraz Rudolfy.
O, 29.
Ja Rudolfy na chyba na 100% biorę. Dobra, ta.
Janusz Polfy. O, Janusz Polfy, sukces.
U, było mało szans w sumie.
To ja idę teraz do Mina. Sobie ulepszam dalej.
No halo. Nie, no Violet.
Ja nie dostałem żadnego filet, ale w Rainbowach pewnie dostanę filet.
No.
100%. Mam Rainbowa.
Brawo.
47. I nie.
Dobra, tutaj zostawię, to jest ta trójka do wygrania.
To!
Dobra, i jest.
O!
No i teraz ta majna. Majna, majna, majna. Pyk, pyk, pyk.
To jest 3 pod rząd.
Nice.
Mam 3 rainbowy. Co jest? Kuba, dogoniłem twojego peta najlepszego.
Którego?
Mój Rainbow North Pole daje 27 bilionów.
Mhm.
O, słyszałem tam, że coś nie wyszło.
Tak, teraz North Pole Wolf. Proszę, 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 proszę.
On daje 27 bilionów.
Nie! Violet.
Mogę ci oddać.
Nie, nie trzeba. Tego sobie ulepszę. Jakiegoś słabego, którego nie użyłem. Violet. Dobrze, to jest Violet.
A ja sobie w sumie North Pola sobie za 5 dni. Tak. Kolejny sobie za 5 dni.
A czekaj, trzymaj.
A może Rudolfa.
Trzymaj. Bo... To czekaj, tego ci oddam. I tego, <laughs> nie. To za słabe, to ci oddam. Trzymaj. Trzymaj.
Dobra.
Ja nie potrzebuję ich.
To ja wstawię.
Sobie teraz założę teraz sobie te założę te pety. Ej, czekaj. Ja sobie odebrać swoje te. Muszę sobie odebrać Dark Tech. Muszę odebrać swoje te. Dark Matery. Dark Matery muszę swoje odebrać. Chyba. Czyli czy już mogę? No nie, no serio!
Miliony zostało.
Ile jeszcze? Kurde, to może sobie jakiegoś ulepszę. Make.
Ej, ulepszać baby jody? Dwie?
Nie, ja sobie... No dobra, ja sobie ulepszę.
Dobra, w sumie ulepszę.
Ja też.
A, to...
Kolejny. Jeszcze raz.
Dobra, ja idę otwierać. Ja już swoje wszystkie pety.
Okej.
A nie, jeszcze od ciebie.
A, mam tutaj fulla. Dobra, idziemy, ja też idę otwierać.
A ja w sumie pójdę jeszcze.
Ile to sobie zostało? Ile tobie zostało?
Ale boostu?
Nie, petów.
Czego?
Petów.
Trzy.
Mhm.
Bo ja sobie zrobię tego, co mi dałeś na Rainbow. A nie, 13.
Ale nie, ale co ci co powiedziałem, nie petów, tylko tych. Gingerbreadów.
A, to ja mam 120 milionów.
Mhm.
Ja sobie wstawiłem tam trochę do mejku.
Dobra, otwieramy i co tam jest? Co tam jest? Festive Elf.
O, North Pole.
O, Rudolf.
A teraz mam 50 egów, otwórz. No to zrobię.
Dobra, i Festive Elf.
Festival. No, masz Rudolf.
Mhm.
Ja Festival.
Wiktor, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
O, North Pole.
To przy obok mnie. Dobra, widzowie, to była pierwsza część openingu. Zaraz wyjdzie druga, tylko aby nie robić takiego strasznie długiego odcinka. Więc Wiktor, pożegnaj się.
Nara.
Nie.